Siemanko, strony Pjoter, kurwa. Dzisiaj wam pokażę, jak podłączyłem sobie elektrykę do Komara trójki. Na krótko w sumie tak, bo chyba tam nie ma przełączniku świateł i to tak wymyśliłem sobie po swojemu to. I się udało i pokażę wam krok po kroku, jak ja to podłączyłem, no. No to zapraszam do oglądania. No, jest nagrywany z flashem, żeby to było jakoś widoczne. Jest tutaj nasz pacjent. Udało mi się wszystko podłączyć. Zacznijmy sobie może najprościej. Tylnia lampa, żarówka, musi być szóstka i tutaj kabelek jest żółty. I on sobie idzie pod błotnikiem. I on idzie do góry do lampy, ale tak, z tego wychodzą tutaj dwa kable, jest czerwony i niebieski. Niebieski jest od cewki zapłonowej, czerwony jest od cewek świetlnych i one podawają tutaj prąd naszych świateł. Tak, jak to tu wygląda? Jak widzicie, to jest niezły miszmasz ogólnie z tym. Bo tutaj mam nowego typu tutaj opraweczkę. Dobra, jak to tu wygląda? Widzicie takie coś. Trochę słabo to może być widać. O, dobra. Zacznijmy. Tak, tutaj o, mamy czerwony kabel, czyli to jest ten sam kabel, co jest tutaj. I on jest, jak widzicie tutaj, to jest od prądu, on podaje nam tutaj prąd. Tak, co mam tutaj? Tutaj zrobiłem sobie masę. Ona jest podłączona po prostu do jakiejś śrubki tam gdzieś głęboko sobie podłączyłem. Znaczy, no, dokładnie tutaj sobie ją podłączyłem. Od dołu jest po prostu zrobione takie oczko. I tam jest po prostu masa i zrobiłem sobie taką rozdziałkę tutaj na dwa kable, żeby masa też miała tutaj, jak widzicie, żarówka. To jest podłączone. Tutaj nic nie ma, bo i tak nie ma przełącznika tutaj świateł. Dalej, tutaj mamy nasz niebieski kabel. Niebieski kabel to jest właśnie od cewki zapłonowej, żeby było gaszenie. Gaszenie mamy tak. Widzicie, tutaj chodzi w środku taki o, taki klipsik i pokazuje tak. I wtedy nie ma prądu. Jak zrobimy tak i po prostu się nam silnik wyłącza. Tak to działa po prostu. O. Dalej, to jest kabel ten żółty, co właśnie tam był z tyłu. To jest od tylnej lampy. I on tu jest razem na takim tym, to jest oryginalnie. I ja to mam zrobione tak z tym kablem, co idzie tutaj, po prostu do żarówki. Ja tu mam w kablu po prostu tylko dwa kable w tej żarówce. I tak to wygląda. Z tyłu masa, jakby kogoś ciekawiło, bo ogólnie to jest tak, że przykładowo w tym oto ogarze 205 to masę, widzicie, wychodzą tutaj dwa kable. I tutaj masa jest akurat tutaj do śruby zrąbana. A no i tyle, no. A w tych komarkach to po prostu żarówka masa ma tutaj.
I jak widzicie, ona tutaj się po prostu, o, tu jest masa i jest po prostu, no i tu jest masa, no i nie trzeba podłączać, no. I tutaj ten żółty kabel, jak widzicie, o, ciach, z tego, no. Dobra, zaprezentuję wam, jak to wygląda ogólnie. Sobie go odpalę. Tak. Gaszenie. Działa tylko trochę słabo, bo może masa nie łapła mi. Bo tak sobie niekiedy tutaj działa. Uważajcie, żeby se tutaj wam nie zmasowało, a to ma na razie tak na krótko. Tak, znowu odpalę. Światła. Świeci się. Świeci. No. Teraz tylko poskładam sobie i wam pokażę jeszcze, jak to fajnie wygląda. No, ogólnie teraz wam pokazałem, jak to miało wyglądać, ale zobaczyłem jeden problem. Będę musiał ten odbłyśnik chyba raczej zmienić, bo on się masuje. On dotyka po prostu metalem o ten odbłyśnik właśnie. Tutaj ten kabelek od masy i po prostu jak dotykam obudową tutaj o metal, to się po prostu masuje i światło coś problemy mają ogólnie, ale jak to zrobię, to wszystko fajnie chodzi, więc tam chwileczkę zaizolować i będzie chodzić. Dobra, dzięki, że oglądaliście, zostawcie suba, lajka, w komentarzach piszcie, jak wam się podobało i czy macie jakieś problemy ogólnie, jakieś zastrzeżenia, nie wiem. To cześć, yo.